Patronem programu jest Koło Łowieckie Bulldog z Pasłęka.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku Ćwiczymy z Zeldą. Dzisiaj znowu odwiedziły nas Marta i Zelda.
Cześć.
E, no i słuchajcie, kolejny odcinek. E, pomyślałem sobie, że tym razem będzie o aporcie. E, dlaczego? Co mieliśmy w ostatnim tygodniu?
W ostatnim tygodniu ćwiczyłyśmy przywołanie, e, komendę siad i komendę noga.
Komendę siad i komendę noga, z tym, że trzeba, trzeba powiedzieć, że przywołanie e, to było już troszeczkę poziom wyżej, dlatego że to już było przywołanie w momencie, kiedy pies nie zwraca na nas uwagi, kiedy jest czymś zaaferowany, kiedy idzie w całkowicie drugą stronę. No i całkiem pięknie to wyszło. Dzisiaj oczywiście również skleimy Wam to wszystko i jakby zrobimy te komendy po kolei, ale zanim to, no to tak jak powiedziałem, aport. E, Marta, zaczęłaś troszeczkę robić aport z Zeldą?
E, tak, zaczęłyśmy. Oczywiście bawimy się cały czas, e, bawimy się cały czas tym aportowaniem. E, przygotowałam tutaj dla Zeldy e, kilka aportów. E, to jest taki aport e, sto pięćdziesiąt gramów.
Jakie to aporty? To jest taki damik mały, tak?
E, tak, jako że Zelda ma dziewięć tygodni, to nie, mo- nie może to być zbyt ciężkie.
Dokładnie.
E, no i takie tak zwane przez nas futrzaki e, e, z nutrii,
Futrzaki, futro z czego? Z nutrii i?
e, z królika.
I z królika, dokładnie. Słuchajcie, e, ważna rzecz. Można już zaczynać zabawy w aport, czyli jakby no taki stricte nie będzie to taki aport, ale e, zabawa w aport jak najbardziej. Chodzi o to, żeby pies, e, że tak powiem, zaznajamiał się z konsystencją tej turzycy w pysku, piór w pysku i tak dalej, i tak dalej, żeby nabierał nawyk ładnego noszenia, żeby e, tak naprawdę łapał ładny chwyt. E, no a z przyjściem i przyniesieniem to już może bywać różnie, tak? Jak tam u Was?
E, no, tak jak powiedziałeś, e, bywa różnie, e, aczkolwiek e, Zelda e, uwielbia coś nosić e, w pysku. E, nawet jak się nie bawimy w aport, to ona nosi różne piłeczki, zabawki, e, wszelkie sprzęty, jakie znajdzie w domu.
Rozumiem.
E, no, uwielbia nosić.
Słuchajcie, od razu Wam powiem, że taki pies z jednej strony to skaranie boskie, bo będzie wyciągał wszystko, co tylko da się wyciągnąć, to co znajdzie, ale z drugiej strony łowiecko, e, no nie ma fajniejszego egzemplarza jak taki, który uwielbia nosić.
Wszystko znajdzie, tak.
E, więc tutaj bardzo dobrze rokuje to łowiecko, chociaż da się we znaki na pewno właścicielom, no i przede wszystkim dla e, ogródka czy dla domu, bo jakby co pies znajdzie, będzie nosił. E, no to co, Marta?
Albo poczekaj, jeszcze zanim pokażemy, to powiemy e, widzom, e, od jakiego aportu należy zacząć.
E, Wydaje mi się, że od takiego, e, ponieważ on jest taki w miarę neutralny e, dla psa.
Mhm.
E, no, też mi się wydaje, że on e, ma taki intensywny dosyć kolor, jest widoczny w domu e, i e, też specyficzny kształt e, ułatwiający złapanie.
Hmm. Dobrze się go nosi.
Dobrze się go nosi.
Przede wszystkim dobry materiał i przede wszystkim to, że ten, y, ten dubbing troszeczkę się ugina, więc dobrze jest psu go nosić. Ale ja dopowiem może i uzupełnię wypowiedź Marty. Tak naprawdę zaczyna się od aportu, który pies najbardziej lubi. Marta, zawołaj Zeldę, żebyśmy ją mieli w kadrze.
Zelda, chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź do mnie.
Czyli tak naprawdę sprawdzamy, który aport najbardziej lubi pies, tak? Aczkolwiek jest tu taka pułapka z tym lubieniem, bo jak pies za bardzo polubi aport, to co się wtedy dzieje?
E, to będzie lubił tylko jeden.
Nie, to wtedy, <laughs> wtedy nie będzie chciał do nas przyjść z tym aportem, bo ten aport będzie tak ciekawy i tutaj też tak mamy. Z czym tak mamy?
E, mamy tak z piórem.
Z piórem gęsim, tak?
Tak.
Czyli generalnie, słuchajcie, aport ma być ciekawy, ale jak dacie za ciekawy, no to to przyjście i oddanie, zawołaj Zeldę, zawołaj Zeldę.
Zelda, do mnie! Chodź do mnie. Chodź do mnie, super.
Brawo. No to możecie mieć kłopot z przywołaniem psa i z tym oddaniem, dlatego tu wszystko, słuchajcie, trzeba obserwować.
Brawo, pokaż.
Aport fajny, ale nie za fajny i sprawdzamy tak naprawdę, jaki aport pies najbardziej lubi. Często, gęsto ludzie uprą się na jeden aport i chcą, żeby ten pies robił ten aport, a pies nie robi. Wtedy mówią, o słaby pies, coś nie tak, a to my musimy kombinować, słuchajcie. To nie jest tak prosto. Widzieliście już, że Zelda przychodzi powtarzalnie, co mi się bardzo, bardzo podoba. No to co, Marta, widzimy się za chwilkę może. Zostaw aport, który Ci się wydaje, że będzie najbardziej optymalny. Który to będzie?
To będzie, myślę, że ten.
Nutria.
Tak.
Nutria, chciałem Wam powiedzieć, że bardzo dobrze się sprawdza przy psach myśliwskich, na początek oczywiście, bo psy myśliwskie nutrii nie aportują. E, no ale Marta odniesie aporty, zostawi jeden i za chwilę pokażemy Wam, jak bawimy się w aport z Zeldą.
Czekaj, czekaj, bo mi teraz spadło. Ach ty, Zelda, zobacz. Zobacz, Zelda, co ja mam. Co ja mam, Zelda? Aport. Weź aport. Weź aport. Do mnie, Zelda. Do mnie. Daj. Daj. Dobry pies. Super, brawo.
Wyszedł piękny aport, Marta. Chodźcie tutaj z Zeldą i omówimy.
Dla widzów, czekaj, muszę oddalić, dobra. I omówimy dla widzów ten aport. Słuchajcie, pierwsza rzecz jest taka, że dzisiaj Zelda nie chciała nosić swoich aportów, e, nie interesowały jej, znała już je, w związku z czym musieliśmy coś wymyśleć na bieżąco. To jakby mówimy to, żeby Wam pokazać, jak trzeba kombinować z tymi psami. Przypomniało mi się, że mam świeższą skórę królika w garażu. Poszedłem, e, że tak powiem, skórę obwiązałem taśmą i co się, Marta, okazało?
Okazało się, że Zelda oszalała na punkcie tego nowego aportu.
Dokładnie tak, słuchajcie.
Jak widzicie zresztą.
Zobaczcie, zobaczcie, co Zelda robi, jak ten aport jej się podoba. No ale już przechodzimy do omówienia tego, co przed chwilą widzieli widzowie, czyli tego aportu szczeniaka. Pierwsza rzecz, co zrobiłaś?
E,
Rozbawiłaś się z nią, tak?
tak.
Pokazałaś, Zelda, mam, żeby ten pies zwrócił uwagę na Martę. Drugi element?
E, rzucenie aportu i wydanie komendy.
Rzucenie aportu. Jak rzucasz aport, jaką komendę wydajesz?
Aport.
Aport, przynieś aport, tak?
Tak.
Jak pies jest przy aporcie i ma go złapać w pysk, jaka komenda?
Weź aport.
Weź, dokładnie. A jak już pies ma ten aport i się do nas skierował, to jaka komenda?
Do mnie.
To komenda do mnie. Słuchajcie, tak naprawdę jak pies już ma ten aport w pysku, to później robimy to tak samo jak przywołanie, czyli oddalamy się, wołamy komendę do mnie, aż ten pies do nas przyleci. Następnie co robimy?
E, odbieramy aport od psa.
Odbieramy aport. Tutaj zapomniałaś użyć komendy, ale bez, ale bez ta. Ale Zelda zrobiła to automatycznie, czyli odbieramy z komendą puść.
Puść.
Puść jest bardzo e, fajną komendą, która jest dźwięczna. Niektórzy mówią daj, ale ja proponuję komendę puść, bo fajniej brzmi i psom lepiej idzie puszczanie. Marta następnie co zrobiła?
E, tak.
Schowała aport i na koniec i na koniec nagrodziła psa.
Dałam smakołyk.
I tu, słuchajcie, jest taka kwestia, że ostatnio wywiązała się dyskusja, w jaki sposób odbierać ten aport. Czy wymieniać się na smakołyk, czy się nie wymieniać na smakołyk i jakby smakołyk dawać na koniec, jak my zrobiliśmy z Martą. Marta, jak sądzisz?
E, myślę, że łatwiej by było wymienić się z psem smakołykiem, bo wtedy na pewno pies by puścił szybciej, ale to może, a to, ale to by było później nam przeszkadzało, ponieważ pies by puszczał aport.
Nie, nie, nie. A co by było, a co by było łatwiej? Najkrócej mówiąc, słuchajcie, z mojego doświadczenia wynika, że jeżeli zaczynacie się wymieniać z psem na smakołyk, to oczywiście ten element przywołania jest prostszy.
Ale później większość psów, bardzo znaczna większość psów, jakby wypluwa smakołyk, nie smakołyk, tylko aport przed swoim panem, żeby pobrać smakołyk. I później co się dzieje? Jest problem z pięknym oddawaniem aportu. Trzeba troszeczkę e, wtedy stosować różne kombinacje alpejskie, żeby pies donosił i trzymał, więc warto po prostu robić to naszym sposobem, tak? Czy to jest trudny sposób?
E, tak, to jest trudniejszy sposób moim zdaniem, e, ale myślę, że opłaca się od początku nauczyć e, tego dobrze, żeby później, tak jak mówisz, nie było kłopotów.
Mhm. Żeby później nie było problemów. Bo późniejsze kłopoty to są dopiero trudne kłopoty, prawda? Przechodziliśmy różne rzeczy z alfą, z trzymaniem, tak?
Tak, pamiętam.
Pamiętasz? No nie było to fajne, nie? Ani dla psa, ani dla nas. Także tutaj, słuchajcie, od samego początku powinno być dobrze. No to co? Piękny aport nam wyszedł, pięknie pokazaliśmy ten aport. Zobaczyliście, jak to powinno wyglądać i bawcie się ze swoimi psami, e, że tak powiem, przysyłajcie nam e, to, przysyłajcie to, jak wam wychodzi. Pan Stanisław ostatnio, Stanisław, dobrze mówię? Władysław?
Władysław.
Władysław. Pan Władysław ostatnio przesłał nam piękny filmik z aportem swojej suki, e, także gratulujemy i cieszymy się, że pan Władysław z nami e, ćwiczy i odzywa się do nas i przesyła filmiki. No dobra, to drugą część mamy zrobioną, e, tak naprawdę. No i za chwileczkę widzimy się z widzami i pokażemy im e, kolejny etap naszego planu na dziś. Pięknie, dobra Zelda! No dobrze, ostatnie wejście. Słuchajcie, na sam koniec postanowiliśmy pobawić się troszeczkę wędką i piórem, nie? Żeby, e, że tak powiem, zobaczyć, jakie odruchy ma Zelda, jeżeli chodzi o stójkę. E, co prawda z doświadczenia wiem, że e, różnie te psy do tego pióra na wędce podchodzą. Jednym to zajmuje dzień, drugim to zajmuje miesiąc. Natomiast słuchajcie, dzisiaj pierwsza próba i co, Marta?
Udało się.
Udało się, no. Mieliśmy stójkę na pióro. E, co prawda e, to, co nagrałem, było trochę krzywe, bo jakby na, nie nagrywałem, zacząłem się bawić, okazało się, że wyszła piękna stójka, więc musiałem, że tak powiem, bardzo zgrabnie, no starałem się zgrabnie <laughs> wyjąć telefon z kieszeni i wam to wszystko, słuchajcie, nagrać, e, także zobaczycie. Co prawda Zelda jeszcze nie ma takiego momentu rzutu na to pióro, nie? E, czyli tak podchodzi i nie do końca wie, co z tym zrobić na koniec. E, natomiast słuchajcie, takie pierwsze odruchy bardzo, bardzo fajne. Myślę, że wyszło to bardzo, bardzo fajnie. Mieliśmy ze trzy stójki? Trzy stójki, trzy razy nam się udało.
Tak.
Już więcej tego dzisiaj nie rzeźbimy.
dlatego że e, no Zelda ma taki dzisiaj wyraźnie słabszy dzień, ale to nie tylko ona, bo dzisiaj rano wypuszczałem swoje psy e, i okazało się, że też chodzą jak strute, e, więc słuchajcie, e, no po prostu czasami takie dni bywają. No dobra, Marta, jak tam, zadowolona?
E, tak, tak, jestem zadowolona. Myślę, że e, Zelda robi postępy. E, przede wszystkim rośnie, e, przytyła dwa kilo, e, od kiedy do mnie przyjechała. E, myślę, że jest fajnie.
Myślisz, że jest fajnie? No ja też myślę, że jest bardzo fajnie. Dzisiejsze szkolenie, słuchajcie, to przykład szkolenia, na którym musieliśmy się nagłówkować i nakombinować, nie? Troszeczkę, e, zdecydowanie, ale co jest fajne, że w każdym elemencie tak naprawdę wygraliśmy, prawda?
Zdecydowanie.
I to jest ważne, słuchajcie, jeżeli ktoś ma małego psa, nie wie sobie jak, nie wie jak sobie poradzić z poszczególnymi rzeczami, e, to niech uda się może do fachowca, bo jak widzieliśmy dzisiaj, Marta, e, tak po pierwszych niepowodzeniach z aportem, jak Zelda nie interesowała się twoimi, poddałabyś się, co byś zrobiła?
Tak. E,
Zostawiłabyś to, no.
Pewnie zostawiłabym to na dzisiaj i dzisiaj już bym nie kontynuowała, ewentualnie może po południu, E,
Dokładnie. A okazało się, że coś tam wyćwiczyliśmy.
że jednak się dało.
Czyli słuchajcie, obserwujemy, kombinujemy. E, no i co? No i myślę, że nagraliśmy Wam kilka fajnych momentów. E, ćwiczcie z nami. E, tak jak mówiłem, pokazujcie swoje sukcesy. No i co? Widzimy się za tydzień. Będziemy to wszystko oczywiście ćwiczyć. Marta będzie ćwiczyła aport. Będziemy Wam, e, mam nadzieję, pokazywać, jak coraz lepiej i lepiej nam to wychodzi. No to co? Trzymajcie się ciepło.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Darz bór.